Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, wy jesteście, zwracam się do uczniów, wy jesteście w szkole tylko 3, 4 bądź 5 lat, a nauczyciele zwykle przebywają tu dużo dłużej. Jest taki czas, kiedy żegnają się ze szkołą i odchodzą na zasłużoną emeryturę. I dziś mamy taką okazję. Serdecznie zapraszam o zajęcie tego miejsca honorowego przez panią magister Teresę Filipiuk, nauczyciela dyplomowanego historii. Pani profesor Teresa Filipiuk rodzinnie i zawodowo związana była i jest z Radzyniem Podlaskim. Po ukończeniu studiów na Wydziale Humanistycznym w zakresie historii, specjalność nauczycielska, Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie uzyskała tytuł magistra historii i 1 września 1986 roku rozpoczęła pracę zawodową w Zespole Szkół Zawodowych nr 1 w Radzyniu Podlaskim. Od początku swojej pracy w szkole należała do wyróżniających się nauczycieli. Była oddana pracy zawodowej i z pasją realizowała zadania dydaktyczno-wychowawcze. Dziatwie przekazywała wiedzę z pasją, ucząc historii, wiedzy obywatelskiej, wiedzy o kulturze, historii społeczeństwa. Jej uczniowie zdobywali laury na konkursach o różnym zasięgu. Tytuły laureatów i finalisty Ogólnopolskiego Konkursu Historycznego Losy Żołnierza i Dzieje Oręża Polskiego, finalistów etapu wojewódzkiego w Olimpiadzie Solidarności. Z sukcesem współrealizowała wiele działań w ramach projektów edukacyjnych. Zespół uczniów pod jej opieką merytoryczną uzyskał trzecie miejsce w Polsce w konkursie Miejsca Pamięci Zagłady Blisko Nas. Otrzymała podziękowanie od lubelskiego kuratora oświaty za aktywne wspieranie uczniów w realizacji celów, aspiracji osiągania ambitnych celów, a także za rozbudzanie w nich postaw patriotycznych poprzez zainteresowanie historią własnego państwa i narodu.
Niektóre działania prowadziła w środowisku lokalnym wraz z innymi nauczycielami historii i uczniami, między innymi akcja Żonkil, Spacer Pamięci czy przygotowanie konferencji z okazji 1050. rocznicy Chrztu Polski. Od początku swojej pracy zawodowej dała się poznać jako społecznik, oddany swemu miejscu pracy. Pełniła funkcję sekretarza Szkolnej Komisji Pomocy Materialnej, opiekuna samorządu uczniowskiego, przewodniczącej zespołu przedmiotowego nauczycieli historii. Inicjowała i zrealizowała wiele przedsięwzięć ogólnoszkolnych o tematyce historycznej. Przygotowywała audycje radiowe i telewizyjne z okazji rocznic i świąt, współuczestniczyła w przygotowaniu i uroczystości odsłonięcia i poświęcenia tablicy upamiętniającej działalność oddziałów Armii Krajowej Jerzyki. Współrealizowała akcję Światełko Pamięci dla cmentarza Łyczakowskiego. W 1992 roku reprezentowała wraz z przedstawicielami samorządu uczniowskiego województwo i szkołę podczas ogólnopolskiego Sejmiku Samorządu Uczniowskiego. Bardzo sumiennie realizowała zadania związane z przeprowadzaniem egzaminów maturalnych, układanie zestawów pytań, sprawdzanie prac maturalnych. W późniejszym okresie udział w komisjach nadzorujących przebieg egzaminu maturalnego, jak i zawodowego. Po oddaniu do użytku budynku dydaktycznego przy ulicy Sikorskiego urządzała pracownię historyczną, opracowywała zapotrzebowanie na zakupy pomocy naukowych. Ukończyła też studia podyplomowe z zakresu wiedzy o kulturze oraz uzyskała uprawnienia egzaminatora egzaminu maturalnego z historii. Trudno dorównać jej tempa, z jakim zdobywała kolejne kwalifikacje i umiejętności. Ukończyła dziesiątki różnorodnych kursów, szkoleń i warsztatów, przemierzając Polskę wzdłuż i wszerz. Zasmakować świata też chciała, dlatego za granicę się udała jako laureatka konkursu w ramach seminarium doskonalącego dla nauczycieli. Uczestniczyła w wyjazdach studyjnych do Paryża oraz Londynu. Po powrocie stwierdziła, że nie ma to jak w radzyńskim ZSP. I już więcej za granicę na nauki nie wyjeżdżała.
Pełniła funkcję opiekuna stażu, między innymi obecnie pracujących w szkole nauczycieli, pani Renaty Litwiniec, pani Agnieszki Gontarczyk, pani Katarzyny Mackiewicz. Zrealizowała wiele wyjazdów edukacyjno-krajoznawczych dla uczniów oraz wycieczek dla pracowników szkoły. Za zasługi w pracy dydaktyczno-wychowawczej pani profesor Teresa Filipiuk została nagrodzona medalem Komisji Edukacji Narodowej, wielokrotnie nagrodą starosty radzyńskiego oraz nagrodą dyrektora szkoły. Swoją twórczą postawą pani Teresa Filipiuk wpływała mobilizująco na aktywność zawodową innych nauczycieli, a dla uczniów była drogowskazem w poznawaniu krętych ścieżek historii Polski. Pani profesor postanowiła opuścić swoją alma mater i przejść na zasłużoną emeryturę. Droga emerytko Teresko, 37 lat pracy, nie jest to mało. Wyjścia nie było, więc się pracowało. Reformy, ewaluacje, nauczanie hybrydowe. A w międzyczasie odliczanie trwało, byle matury się doczekało. I tobie właśnie to się udało. Żarty kończymy. Pora na coś poważnego. Dlatego życzymy ci wszystkiego najlepszego. Byś mogła zapomnieć, jak szkoły wyglądają mury, korzystając z pełni zasłużonej emerytury.
Dziękuję serdecznie za tą wspaniałą laudację. Było wzruszająco. Oczy mi się trochę spociły. Proszę Państwa, jest pora na pracę, jest czas na pracę, jest czas na korzystanie z owoców tej pracy. Kiedy 37 lat temu dostałam ofertę pracy w tej szkole, tak to było, przyszłam tu na chwilę, spróbować, czy sobie poradzę, bo bałam się tej szkoły. Ale trafiłam na wspaniałych ludzi, pomocnych, przyjacielskich, którzy pomogli mi wejść w arkana nauczania i poznać specyfikę tej szkoły. I zostałam. I już się nie bałam, przynajmniej ja.
Ci ludzie zostali przyjaciółmi na całe życie. I tak jak pani dyrektor czytała, naprawdę traktowałam tę pracę jako swoje powołanie. Uczniowie zawsze byli dla mnie ważni i najważniejsi. Jedni powiedzą wymagająca, inni powiedzą wredna, inni powiedzą dyplomatycznie silna osobowość, wyrazista osobowość. Ale zawsze chodziło mi o to, żeby ten uczeń coś sobą reprezentował i był dobrym obywatelem. Wielu z nich to doceniło i takie informacje zwrotne dostawałam i to jest to, dlaczego warto było pracować i nie żałuję, nigdy nie żałowałam podjętej decyzji. Emerytura jest czymś naturalnym, przez niektórych oczekiwanym w dzisiejszych trudnych czasach. Wchodząc w ten etap, dziękuję wszystkim, którzy przez te 37 i mniej lat stanęli na mojej drodze, no bo człowiek jest cząstką jakiejś wspólnoty i w tej wspólnocie jest jego siła. I pewna ciekawostka wynikająca ze studium mojej teczki akt osobowych. Kiedy zaczynałam pracę, moje uposażenie, czyli wynagrodzenie miesięczne Droga Młodzieży, we wrześniu 1986 roku wynosiło 12 200 zł. I potem się zaczęła hopka galopka. Powiem tyle, pomijając te inne lata, maksymalna wartość kwotowa wynosiła w roku 84 3 332 zł. A potem następna umowa to już było 332 zł, bo to była denominacja. A jeszcze powiem, że w 95 roku wszyscy dostaliśmy podwyżki, waloryzację 3 razy w roku kalendarzowym. Więc życzę Państwu, abyście doczekali, moim kolegom, koleżankom zostającym, abyście doczekali rychło takich czasów, kiedy temu zawodowi zostanie przywrócona godność i należny szacunek również w wymiarze finansowym. Życzę tych częstych podwyżek, nie wynikających bynajmniej z inflacji. I dziękuję serdecznie jeszcze raz każdemu z Was i wszystkim razem, każdemu z osobna za tę obecność, za współpracę, za relacje dobre i te trudne, bo wszystkie relacje nas wzbogacają. Serdecznie, serdecznie dziękuję.